Hej na na na, hej na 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 na, bo ty lubisz nektar z banana. Hej na na na, hej na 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 na, bo ty, bo ty lubisz nektar z banana. Nektar z banana.
Cześć, siemanko, z tej strony Legend. Dzisiaj pokażę wam ciekawy sposób na zwiększenie pancerzu w, w danej zbroi. Część pewnie z was zna ten sposób, ale też dużo osób pewnie go nie zna, dlatego też pokażę go dzisiaj na naszym kanale. Jest to bardzo prosty sposób. Wybieramy sobie dowolnego płatnerza. Ja, jestem, ja wybrałem akurat tego w Novigradzie. Wchodzimy.
Miecze pierwszego sortu.
Wybieramy opcję pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje towary.
Jak widzimy, teraz zbroja ma sześćdziesiąt trzy pancerza. Jest to kurtka łucznika z Verden. Powiedzmy, że ta zbroja nas interesuje, tak? Ma sześćdziesiąt trzy pancerza. Ok, więc cofamy się.
Bywaj.
Wchodzimy jeszcze raz.
Miecze pierwszego sortu.
Pokaż mi swoje towary.
Widzimy, teraz ta zbroja ma siedemdziesiąt siedem pancerza, więc dużo więcej. Sposób naprawdę łatwy, może trochę żmudny, bo nieraz naprawdę czeka się długo na to, żeby ten pancerz był dobry. Ale nie jest to żadne oszustwo. Nie jest to żadna gra na kodach, więc, więc tylko po prostu no, niedopatrzenie, wydaje mi się, yy, twórców gry. A można naprawdę ułatwić sobie grę yy, w ten sposób, tak? Na pewno odbija się też to na cenie, ale naprawdę jest to dużo ułatwienie, tak? Bo jeśli ktoś idzie do sklepu i kupuje pancerz, który ma sześćdziesiąt i o tym sposobie nie wie, to, a druga osoba właśnie o nim wie, to może wcisnąć z niego nawet dwadzieścia punktów yy, pancerza, także jest naprawdę ciekawy y, sposób i bardzo przydatny. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że w jakiś tam sposób wam pomogłem i że ktoś na pewno skorzysta z tego y, sposobu. Nie pozostało mi nic innego, jak z wami się pożegnać. Trzymajcie się, na razie.